We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas.
Śniadanko, witajcie w nowym vlogu. Wojtek zrobił na śniadanie, no takie konkretne <laughs> rzeczy. Bagietki takie z piekarnika z masłem czosnkowym i ziołami i bekon przysmażany. Tak, panie Mikołajku, pokaż twój mikołajkowy śliniak. Ho, ho, ho! Piękny. Jestem już wyszykowana, ubrana. Założyłam sobie dzisiaj top z mojego sklepu, koszulę z mojego sklepu, jest super. I tak, dzisiaj będzie taki troszeczkę opowiadający vlog. <laughs> Wczoraj nie nagrywałam vloga, wczoraj dużo pracowałam, ale też trochę się działo i sobie pomyślałam, że tak te dwa dni połączę i dzisiaj Wam wszystko opowiem. A w ogóle to zaczęliśmy z piątku na sobotę w nocy. I znów jak tylko minęła północ, to i ja, i Maciek otworzyliśmy nasze kalendarze adwentowe i chyba od tego zacznę. Zobaczcie, co miałam w okienku numer 5. Mamy 4 po północy z piątku na sobotę, a więc już mogę otwierać okienko numer 5. Właśnie od 3 minut mamy 5 grudnia. Mam tu przygotowane pudełeczko. Wyciągam... O! <laughs> Trafiłam za pierwszym razem. Prezencik numer 5. Co to będzie? Co to będzie? Ojej! <laughs> Kolejny perfum, kochanie! <laughs> Ja cię normalnie. Ale to jest ja. A co to za koperta jeszcze? <gasps> Zobaczcie. Jejka, widziałeś, Maciek?
No widziałem.
Kocham cię. Jak ty to zamówiłeś? Jeny. Ale szok normalnie. Dior mi takie coś <laughs> napisał.
Piszą do mnie.
Piszą do mnie, <laughs> chyba im muszę odpisać, <laughs> że ja tylko mojego męża kocham. <laughs> Ja, ale wiecie co, mi się zawsze te perfumy tak podobają. Szczególnie ta zakrętka. I zawsze jak leci reklama ich w telewizji, Mati, Maciek szeleścisz, bo Maciek swój kalendarz tam wyszukuje. Ale zawsze mi się to tak podoba i zawsze mi się, jak ona się nazywa? Charlize Theron reklamuje te perfumy i zawsze mi się tak podoba ta reklama i teraz mam.
O, jakie ładne. Aż sobie na rękę wezmę. Ale one są naprawdę piękne. Jeny, wszystkie te perfumy takie ładne. Jejka, ale się cieszę. Już mówiłam do Wojtka, że tyle mam teraz tych perfum, że może sobie jakieś takie naczynie przeźroczyste postawię i wszystkie perfumiki będę tam wkładać. Ale się cieszę. Dziękuję. Dziękuję. <laughs> Maciek 2 grudnia otworzył okienko i miał paczkę taką dużą skarpet czarnych i się ucieszył. Tak, ja lubię też nieraz praktyczne prezenty zrobić. Z trzeciego otworzył i miał taką choineczkę Reese's, co Maksiu ostatnio jadł. A dzisiejsze okienko otworzył i miał dwa opakowania tych ciasteczek, co akurat też Maksiu w czwórce miał. Po południu, wczoraj też dużo się działo. Pamiętacie, kupiłam ostatnio w B&M taki kartonik do upieczenia 6 ciasteczek takich dla Mikołaja. Piekło się ciasteczka, samemu się lukrowało, taki fajny zestaw. No i zaczęliśmy to robić wczoraj. No rób, rób, rób. Maciek śmieci wynosi.
Nie przeszkadzaj sobie.
Nie, przecież nie przejmuj się w ogóle, że ja nagrywam tutaj. <laughs> No i zaczęliśmy robić te ciasteczka wczoraj po południu i już sobie, jak tylko zaczęłam to robić, obiecałam, że nigdy <laughs> więcej takiego zestawu nie kupię. Zrobiłam według przepisu i po prostu ja nie miałam na to nerwów. Wojtek się w końcu za to zabrał, no ale zobaczcie, jak to wszystko minęło. Mamy sobotę, bardzo późne popołudnie. Właśnie zaczynamy się powoli szykować na małego Mikołaja, który dzisiaj w nocy przynosi prezenty. Mam tutaj taki zestaw do wypiekania ciasteczek i z Maksiem będziemy robić takich 6 ciasteczek. Potem będziemy lukrować, dekorować. Jedno zostawimy dla Mikołaja na noc, obok szklanki mleka, a resztę pewnie Maksiu zje. Dobre będą, Maksiu?
Pyszne.
Nasze ciasto na ciasteczka schłodziło się w lodówce. Tutaj mamy pomocnika Maksia z wałkiem. Tu Wojtek będzie wałkował i tam już blaszka przygotowana. <laughs> Skaczące, Maksiu?
Wszystko tu jeździ.
<laughs> Zimne jeszcze. <laughs> Chyba czekaj, więcej mąki ci podsypię.
Dobra, ja to rozwałkuję po swojemu. Daj, czekaj.
Coś te ciasteczka nam nie wychodzą. Cały czas
Jak nie wychodzą? Wszystko jest pod kontrolą, kochanie. To takie właśnie ma być.
<laughs> Przygotowaliśmy kształty. Maksiu chciał ze swoich foremek, ale chyba nie będzie kształtów, tylko będą kształtowane palcami <laughs> ciasteczka.
Ale wałkować nie będziemy, syneczku. Nie, tutaj zobacz.
Tak?
Zobacz. Jak... Ja ci pokażę takie. To będą specjalne ciasteczka.
Wypełniające.
Tak.
To może ja za chwilę już gotowe pokażę.
O. <laughs> Elegancko. Jak plasteliną.
Maksiu, tak jak ty robi, zobacz.
No. Zobacz, to jest...
Ale pracujesz, kochanie.
A zobacz, tu będzie listek. To będzie listek nawet.
Chyba gałązka choinki.
O, albo tak. O, tam Maksiu zrobił piękne. Nie wolno. <laughs> Nie psuj tacie.
I tu serduszko nawet Wojtek dla mnie zrobił. Miał Max robić ciasteczka, a tu tatuś się najbardziej bawi.
<laughs> No. Tu napiszemy K, to znaczy kocham Beatkę.
Bijek.
No. I już.
Jakoś tak na środek.
Na którą? Na tą?
Nie, niżej chyba.
Nie, u góry największa temperatura.
<laughs> Je. No, chyba nasze ciasteczka gotowe. O, zaparowało. Uuu, gotowe, gotowe. Wyłączamy. I gotowe.
No, choineczka nawet z przypalonym czubkiem.
<laughs> Teraz lukier. Śmiejemy się, bo mam tutaj dwa proszki z lukrem. Na tym było napisane zielony, a na tym czerwony. No to on jest taki różowawy, ale ten jest zupełnie biały i zaraz zobaczymy, jak dolejemy trochę wody, czy zrobi się zielony. No robi się zielony. Zobacz, Maksiu, czary mary. Biały, dolała mama wody i robi się zielony.
Zielony.
Czary mary, to chyba Maksiu zaczarował, co?
Tak. Tutaj.
Maksiu wybrał dla Mikołaja choinkę i teraz będzie ją lukrował na zielono. Daj tą łyżeczkę i teraz tamtą smaruj. Weź w rączkę twoją łyżeczkę. I tak, tak, trzymaj. Tak, rozsmarujesz tym.
Nie, sam.
No, sam. I śnieżynki. Pięknie, Maksiu. Czubek miał być czerwony, ale się jakoś niechcący rozmazał, nie, Maksiu?
Tego osmażowało.
Rozmazał. No i udekorowaliśmy nareszcie do końca nasz dom. To znaczy prawie do końca, bo dzisiaj będziemy zasłony wieszać i śnieżynki na okna przyklejać. Ale wszystkie dekoracje, jakie mieliśmy, wszystko już tutaj porozstawiałam. Maksiu w szale był wczoraj, po prostu tak się cieszył. Za chwilę Wam pokażę, jak tutaj udekorowaliśmy sobie, chociaż to cały efekt jest wieczorem, jak jest ciemno. Ale to już drugi raz Wam pokażę. No i potem zaczęło się czyszczenie butów, bo mały Mikołaj przychodził i tak jak już Wam kiedyś mówiłam, u nas czyści się buty, zostawia się w salonie i w nocy Mikołaj przychodzi z prezentem. Zobaczcie, jak słodko Maksiu czyścił buty. Co robisz, Maksiu?
Buty system.
Buty czyścisz? A dlaczego?
Dlaczego czyścisz buty?
Powiedz, bo Mikołaj ma...
Mikołaj.
Mikołaj przyniesie prezenty w nocy?
Mikołaj musi sprawdzić, czy czyste są.
Wow! I ty tak się starasz i tak ładnie czyścisz?
Pokaż. Wyczyściłeś dobrze?
<laughs>
To pod spodem też muszą być czyste wszędzie.
Nie, właśnie ja mu mówiłam, że pod spodem.
Wszystkie, wszędzie muszą być czyste. Tak, pod spodem też. No pięknie. Oj, to na pewno zostawi prezent Mikołaj. Jak zobaczy takie czyste.
Idę!
A tu dwa? No to ja nie wiem, czy dwa.
Dwa, dwa, dwa.
Tak? To byś chciał dwa prezenty?
Tak, i tam.
Mhm. W środku nawet wyczyścisz. Ho, ho, ho.
I gotowe. Buty wyczyszczone, ciasteczko przez Maksia upieczone, udekorowane i mleczko nalane. A tak wyszła cała reszta ciasteczek. Piękne. Rano jak się obudził, od razu przyszliśmy tutaj do salonu, zaczął rozpakowywać prezenty i taka radość była super.
Nie ma, no to trudno, no idziemy zajrzeć, no.
No idziemy zobaczyć, czy tam coś zostawił ten Mikołaj, czy nie. Zobacz.
Chyba on był jednak, co?
Co to?
Wypił mleko. Też lubi mleko jak ty.
I ciasteczka nie ma, tylko okruszki zostały.
Ja cię.
Chyba mu smakowało twoje ciasteczko.
No chyba mu smakowało, bo zobacz, zostawił prezenty.
Na twoich butach są prezenty. Ja cię.
Wow. Ma
Otworzymy.
Tak.
Światło zapalę, co?
No zapal, zapal. A może zawołasz Monikę i Maćka?
Nie.
Nie. <laughs>
No zawołaj ich.
Zobacz, nie ma.
No zjadł ciasteczka.
Ostości nie ma mleka.
Wypił mleko.
Te, te, nie.
To zostaw, to nie...
Nie. A na czyich butach to leży?
Na jakich butach to jest?
To.
Na czyich butach to leżało?
Maćko.
No właśnie, to jest Maćka prezent.
A tak. Masia to.
Maksia to jest.
Tam zobacz, jest napisane Max.
Mama, chodź.
No czekaj, to jest tak pozaklejane. Tu, rwij. No.
A tutaj. Nie toalet. Nie toalet.
To nie tort?
Nie.
Tata, słyszysz? To nie tort. <laughs> Miał nadzieję na torta. <laughs> Co to jest? Co to jest?
Co to jest?
Zobacz.
Zobacz, mama.
Co ty dostałeś?
Mama, otwórz. Klacz, klacz. Tata, zobacz, tak.
Co to jest? No pokaż. Wow.
Mama,
<laughs>
<laughs> To tata musi rozwiązać tu.
otwórz to.
No to czekaj, no ile nam tyle nie mamy.
Wszystko naraz on chce.
No czekaj, otworzymy to najpierw, dobra?
La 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 la.
La la la, będziesz robił teraz?
La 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 la.
Ja cię...
Uuu, to będzie wesoło.
La la la.
Wow. Hej, co tu wypadło? Co to jest? La, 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 la.
La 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 la.
Mikrofon.
Mama, give me color. Give me good color.
No.
Wow, trochę głośne, nie? <laughs>
Wow.
Jezu, przewrócić.
Bim, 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 bim.
A gdzie ten mikrofon się podłącza? Lepiej trzeba zobaczyć.
Look, Mikołaj.
Chyba tutaj. Chyba tutaj.
Tot.
No to...
Halo.
Ja, jaki fajny.
Działa.
<laughs>
Działa.
I tata to.
No ja będę grał, a ty śpiewaj.
La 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 la.
No normalnie Dream Team. No.
Zespół muzyczny gotowy.
<laughs> Kolędowanie.
La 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 la. Nie, tata.
Wow. Wow. To dyskoteka prawdziwa. <laughs>
Siam.
No dobra, sam najlepiej.
Trzymać. Zobacz.
Wow, co ty dostałeś?
Mikołaj.
Mikołaj. A mi otwórz.
Teraz z rana?
A jak, powiedz mama, no przecież Mikołajki dzisiaj.
No dobra, to otwieraj sam, no.
Sam.
Wow. Fajne śniadanie.
No jak, smaczna?
Ja.
Fajne śniadanie. Mogę? No daj mamie spróbować.
Mama.
No, a resztę to już widzieliście. <laughs> Rozpoczęcie dnia i pyszne śniadanko.
Dobra, co teraz robimy? Zabierzemy się za te zasłony, kochanie, tak? One będą strasznie pogniecione, bo ja je mam poskładane w siatce, ale powiesimy i wtedy steamerem je... Albo może najpierw Wam pokażę. Dobra, dekoracje i potem zasłony. Taki jest plan. Rozpoczniemy może od szafki pod telewizorem. Tutaj poustawiałam takie drobiazgi, tam Mikołaj wspinający się, tu dzwoneczki Maksia, tu jest choinka, którą w zeszłym roku chyba w zeszłym roku kupiłam w Ikei, no jest cudowna. Ona po kilku godzinach sama się wyłącza. Mikołaj, tutaj jest napis Christmas, ale tutaj ma też takie haczyki, w które się wtyka karty z życzeniami. Mikołaj, aniołki i moje sanie ukochane z mandarynkami. Tutaj u mnie na biurku cały czas leżą kalendarze i tak nie mogę znaleźć na nie miejsca. Tak trochę mi nie pasują na biurku, ale no na razie niech leżą. Tutaj obok mamy na stoliku fabrykę zabawek. Można też muzyczkę włączyć. Mikołaj i tam taka taśma leci. A czemu z tej strony nie leci? Wiecie co, Maksiu chyba już popsuł. O rany. Widziałeś, kochanie, że z tej jednej strony taśma się w ogóle nie kręci? No nie kręci się. O Janki, on tu dzisiaj grasował rano, tam jego Mikołaj, misiu na razie na ziemi. No zobacz, czy naprawisz. Nie wiem, tu w ogóle nie działa już. Nie?
On zrobił, to jest artysta.
Tutaj na wyspie mamy 3 obgryzione <laughs> Mikołaje z dzisiejszego poranka. Moja choineczka, tam świeczka taka zimowa. Moja świeczka Yankee Candle i zobaczcie, no ile ja ją paliłam. Pół dnia i już jest czarna, no coś jest nie tak z tymi świeczkami. I tutaj mam taki złoty koszyk z mandarynkami. Tutaj jest okno na backyard, które mi się najbardziej podoba. Tam są nasze Mikołaje. Tutaj powiesiliśmy na przystawki taką dekorację świecącą. No naprawdę cudownie, jak jest ciemno, to wygląda. I tak z tą zielenią fajnie to się komponuje. A tutaj na wyspie przy płycie ustawiłam takie naczynie ze słodkościami. Tutaj mamy lokomotywę, pozytywkę, którą się od spodu nakręca. I taki świecznik. I tutaj ciasteczka, <laughs> które upiekliśmy. Jeszcze mamy, dzisiaj do kawki sobie zjemy. No i w końcu nasz Mikołaj tutaj zawisnął. <laughs> Tak sobie zwisa. Fajnie. <laughs> Fajnie wygląda, jak się drzwi otworzy. Tak w pierwszej chwili jakby ktoś tutaj wisiał i się trzymał poręczy. Właśnie był kurier z Amazona i Wojtek kupił 3 pasty Sensodyne, po funta 99 tylko były. I jeszcze jedno te retinol serum. No serum z retinolem. Bo jednego używamy i drugie jeszcze na zapas sobie kupiliśmy.
Włosy związałam w kitka. Kochanie.
Pięknie wygląda.
<laughs> Tu, to jest dla ciebie. <laughs> Zasłonki.
Nie, dziękuję.
Te wózeczki z Maksia książkami odsunęłam na razie tu. Będę musiała jakiegoś nowego miejsca poszukać. Lili pójdzie teraz na dwór. No i gdzieś musimy odsunąć jej drapak. Okej. Uuu, tam zabawki się znajdują. Zobacz, kochanie. Tam Maksiu ma nawrzucane.
Kochanie. Dobrze.
Na razie tu odsuniemy.
Ej, daj tą chusteczkę.
<laughs> A ja zapomniałam wam najważniejszego pokazać. Mamy śnieżynki pływające, latające tutaj. Wojtek robi, a ja sobie słodkość zjem. Chcesz? <laughs>
Co?
Mało Wojtkowi wieszania zasłon, jeszcze <laughs> pomyślał sobie, ja jeszcze szybko odkurzę najpierw. <laughs>
Co tam? Zanim się zabiorę za te zasłony,
Nie, my te zasłony, przypomniało nam się, chcieliśmy skracać. Gdzie jest to zaznaczenie? Gdzieś mamy zaznaczone i Wojtek powiedział, że je obetnie i chcemy je rozłożyć na ziemi, żeby ładnie obciąć. To lepiej najpierw odkurzyć.
to nie widać.
Nie wierzę, że to się dzieje.
Nie, to nie widać. To jest kiepski pomysł. Kochani, nie nagrywaj tego, to było bez sensu. No chciałem to sobie narysować, jak mam obciąć. Odłóż ten telefon.
Pierwsza skończona, Monika w końcu kredę przyniosła Wojtkowi. Tam jakaś nitka.
No to tak będą, kochanie, to tak wiesz, z bajerem, nie? Ja już obcinałem, zobacz.
Druga gotowa. Wszystkie zasłony już gotowe. Aż mi się gorąco <laughs> zrobiło od tej pracy, chociaż tylko się przyglądałam i przytrzymywałam zasłonę. Ale zapomniałam wam pokazać, jakie piękne kolczyki mam założone. Monika własnoręcznie zrobiła takie gwiazdeczki.
No ja mogłabyś mi podać śrubokręt?
A my, <laughs> ja też myślałam, że tata o kolczyki pyta. Pięknie wyglądają. Godzinę temu, kochanie, cię nagrywałam, jak tak stałeś i dalej tak <laughs> stoi, już z małą przerwą.
Robota wre.
Robota wre, Maciek zaczął odkurzać. Idą święta. Tadam! Gotowe! Ale wiecie co, tak się przytulnie zrobiło. I mi się przypomniało, że gdzieś ja mam poduszki z Mikołajem i tam mam biały koc położyłam i to będzie tak fajnie wyglądać. Teraz wyciągnęłam steamer i takie trochę odświeżę. No i super na długość wyszły, naprawdę ekstra. A? Jesteś mistrz.
Siema oko, nie?
Siema oko. Patrz, jakie tu tło by było fajne do nagrywania, nie? O, na szarym tle. <laughs> Co to, Maksiu, tu jest nowego? <laughs>
Zobacz.
Co to się tu zmieniło w salonie, Maksiu?
Zobacz.
Ale super, nie?
Wow.
Dać.
Wojtek przejął steamer, ale fajnie prasuje.
Weź tu trzymaj.
No idę. Nasza Lili wróciła z dworu i coś jej dziwnie. Weszła od razu na drapak, zaczęła drapać, potem poszła tutaj w kąt, gdzie jej drapak wcześniej stał, potem poszła z powrotem i je. Ale chyba zaakceptowała nowe miejsce. Gotowe.
Mama.
Wojtek obiad przygotował.
Wojtek śniadanie przygotował, bo my ciekawe, co na kolację zrobi.
<laughs> Wojtek wszystko znowu robi.
<laughs> Mama, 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 tata, Maksiu.
Tak.
Pychotka.
Mama,
A ty nagrywasz?
No.
Maksiu, mama, tata.
<laughs> Zobaczcie, co odkryłam. Taka odnóżka mi tam rośnie. Nie wiem, czy ją widać. Widać chyba. Chciałam zmieniać doniczkę, ale chyba teraz już poczekam. Ale piękne. Ale jest ciemno. Wyszliśmy z domu, idziemy się przejść. Nie jest wcale tak zimno. Ja założyłam na koszulę tylko bluzę. Powiem wam, że całkiem fajnie jest. No i w końcu włosów nie rozpuściłam, tylko w kitku cały czas chodzę. Jakoś tak mi pasuje do tej koszuli. A jeszcze zapomniałam powiedzieć, bo wpadłam na genialny pomysł, bo jako że mamy dzisiaj niedzielę, mamy live dzisiaj i tak sobie pomyślałam, że dzisiejsze okienko kalendarza otworzymy sobie w dzisiejszym live'ie. Także jak oglądacie tego vloga, to już widzieliście. <laughs> A jeżeli nie widzieliście, to zapraszam Was na live'a z niedzieli.
W chodniku.
Chodź tu. Idziemy tam zobaczyć, tam coś pięknie ozdobionego. Wow! Wow! No pięknie!
<laughs>
Ale jakie ładne, nie? O, zobacz, ten wyświetlacz mają, co my mamy w salonie.
No.
Ojej.
Ale ślicznie! Idź tam do niego. <laughs>
Ale ładne, co?
Ale pięknie ozdobili.
Mają marchewki.
Ja cię. Całe miasteczko zrobili.
I choinka jest,
Choinka.
<laughs> Cudownie.
no. Rękę ma, no. Wow, i zobacz, tam się wyświetla, tak jak Maksiu ma.
No niesamowicie.
Ojej!
Oj.
Jestem.
Renifer, bałwanki.
Piękne.
No świetnie, nie? Maksiu się zachwyca.
No ale tam nie jest, na chodniku.
Ale cudowne.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry
Marchewka, wiesz? To jest nos.
<laughs> Co on mówił?
Wiesz,
Jesz, to jest...
tam nie jest, bo tam są kabelki.
<laughs> Ojenki. Maksiu pokazywał na marchewkę i mówi jesz. <laughs> Ale ślisko tam.
To jest piękne.
Piękne. Mama pięknie.
<laughs> Piękne.
Mama pięknie.
And a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some.
Wow, zobaczcie, jak pięknie domy udekorowane, ale cudownie. Tam dalej jeszcze jest jeden. Przepięknie.
Motor nawet jest.
<laughs> Wróciliśmy do domu, Maksiu dostał siatę z autkami.
Mama,
O, tu jaki fajny kabriolet.
Wyciągnęliśmy mu i się bawi.
To chyba dla taty. No, Porsche chyba jakieś stare.
Ile aut.
wow!
Wow, znowu kabriolet. To chyba dla taty.
Zobacz, tata duże.
Duże nawet. Wow,
I kolejna przesyłka z Amazona była w drzwi wsunięta. Zaraz zobaczymy, co tam było.
Wow, jeszcze zobacz.
I drzwi się otwierają.
A! Wiecie co?
Co?
Z firmy Bionova, serum z witaminą C i to było dosyć drogie. Ile to kosztowało? No, 14,90, 16,90, 14,90.
14,90.
I wiecie co, ta firma przysłała taką wiadomość, że ja mam im numer zamówienia wpisać i w tym momencie jak Amazon wyśle do mnie tę przesyłkę, to oni mi na konto zwrócą 70 czy 80% wartości tego.
Tak nie rób. Nie wolno tak nocą, ona się boi.
Także za grosze dosłownie będę to miała, a byłam ciekawa.
To jest auto.
Zaraz sobie zobaczymy, jak to w środku wygląda.
A zobacz, on tu ma drzwi otwierane. Możesz sobie zobaczyć, jak ma kierownicę tam.
O!
Tam ma siedem.
Taki mleczny ma kolor. Jest bardzo rzadkie i mleczne.
W normalnym samochodzie.
Fajne.
Nie ma
Witamina C, aloe vera, witamina E, jojoba oil.
Samochód, że nie popsuje coś.
Wyprodukowane w USA.
Ekstra.
No. Rozpuściłam włosy, bo deszcz pada. Taka mrzawka jest na dworzu. I chciałam wam coś jeszcze pokazać. Dostałam prezent od Maćka. Zamówił perfumy firmy Byredo. 50 ml tych perfum kosztuje 180 funtów.
Wow!
Szok dosłownie.
Nie, setka kosztowała.
Setka? 50 chyba. No nieważne, czy nawet jak setka, to za 180 funtów. <laughs> Nie wiem, ile tu może być. 5 ml, 10 ml. Teraz mi się, on chyba mówił 10 ml. 10 ml zamówił. I jest to firma Byredo i jest to zapach Biblioteque.
Dużo auto.
Ma przypominać zapach unoszący się w bibliotece. No mi to biblioteki nie przypomina, ale jest to coś takiego. Wojtek nazwał to, że to jest baza do innych perfum. Jest to coś takiego, co przyciąga, cały czas chce się wąchać, ale czegoś brakuje jeszcze w tym zapachu, ale jest wyjątkowy.
I cały czas, wczoraj Wojtek mi się kazał tym już psiknąć, dzisiaj mi się kazał Wojtek tym psikać. Cały czas to pachnie i to ma tak mocny, intensywny zapach. No w każdym razie dostałam od Maćka w prezencie. Są to perfumy i dla kobiet, i dla mężczyzn. Jednak stwierdziliśmy, że chyba bardziej kobiece perfumy przypominają, ale no jestem zadowolona, że mam okazję spróbować takiego zapachu. Fajnie. I taka saszetka czarna do nich jest. Fajnie, taki atomizer podróżny. Do torebki, nie?
Ale pachnie to naprawdę.
Pachnie niesamowicie. Bardzo ekskluzywnie.
Jak rano cię popsikałem, to jeszcze cały czas pachniesz pięknie.
No, na noc mnie Wojtek popsikał, to rano jeszcze mocno pachniało. Ale no, bardzo ekskluzywnie pachną te perfumy.
To nie motor, to popsute auto, to trzeba wyrzucić.
Super, dzięki Maciek. Dobra, wiecie co? Będę zakończała tego vloga, bo jest już zaraz 19. Będę się powoli szykowała do live'a. Także nie ozdobiliśmy śnieżkami okien, zrobimy to jutro.
To jest
Okienko otworzę z Wami w live'ie i co? Chyba wszystko już. No, miałam jeszcze otworzyć dzisiaj przesyłkę z H&M i te dwie torby z ASOS, ale jednak ten vlog by naprawdę za długi wyszedł, także w następnym Wam to pokażę.
To wyrzucimy, to nie ma tego.
Na dzisiaj Wam bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, buziaki!